Dla wszystkich zabieganych, zapracowanych i wszystkich kuchniosceptyków wymyślono schabowce gotowce. One są od razu w zestawie z ziemniaczkami i z jakimś warzywem, najczęściej nieżywym. No i zobaczmy, jakie mają składy. Mamy tutaj kotleta schabowego zakonserwowanego azotynem sodu, który w nadmiarze może być szkodliwy. Do tego syrop glukozowy i tylko draży z bitą śmietaną brakuje. To taki schabowy na słodko. Poza tym krajowy zlot fosforanów, czyli fosforan sodu, trifosforan pentasodowy, difosforan disodowy oraz polifosforany. Dlaczego te fosforany są w kotlecie? Dlatego, że chłoną wodę i zwiększają objętość mięsa. To proste. A w tym bidulu mięsa zaledwie sześćdziesiąt sześć procent. Reszta to mąka, masa jajowa, sól i drożdże. A tu mięsa jeszcze mniej, bo zaledwie sześćdziesiąt cztery procent, czyli jedna trzecia tego kotleta to panier. Oszaleli z tym panierowaniem? Ech, lepiej glizdę zjeść, kolego, niż takiego schabowego.